Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Rokcia i dzisiaj przychodzę do Was z materiałem, w którym podsumuję moje ostatnie FUT Champions, które było moim najlepszym FUT Champions w FIFA 20, a tak naprawdę w sumie ogólnie w FIFA, bo jak zapewne wiecie, FIFA 20 jest moją drugą FIFą, w której w ogóle gram w FUT Champions, także za chwilę zobaczcie, jak mi poszło. Osoby, które śledzą mój fanpage na Facebooku, oczywiście już wiedzą mniej więcej, jak mi poszło, ale teraz będą mogły też zobaczyć ostatnie spotkania. Właśnie jak do tego doszło. Jeśli oczywiście chcecie również być na bieżąco, zapraszam Was na mojego fanpage'a na Facebooku, link oczywiście jest w opisie. Tam zawsze wstawiam jakieś aktualności dotyczące FIFA, mnie, także zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Tymczasem jeśli materiał Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A więc już pokazuję Wam mój skład, w którym zagrałam właśnie ostatnią ligę weekendową i prezentuje się on w ten sposób. No powiem Wam szczerze, że zmian tutaj jest sporo w porównaniu do mojego ostatniego materiału. I tak, na bramce jest Alisson, środkowa obrona oczywiście Van Dijk, a także Varane. Miałam go sprzedawać, bo jest naprawdę drogi, ponad milion kosztuje i nie chciałam w sumie aż tylu pieniędzy wydawać właśnie na środkowego obrońcę, ale powiem Wam szczerze, że teraz jak jeszcze dostał ten upgrade i już grałam w tygodniu tą kartą, naprawdę jest świetny i nie mam zamiaru go sprzedawać, a kupiłam go tak naprawdę za 859 tysięcy, bo go kupiłam jeszcze podczas właśnie headlinersów, także teraz już kosztuje ponad 200 tysięcy więcej, więc bardzo fajnie, ale mimo wszystko wolę go sobie zostawić i nie chcę go aktualnie sprzedawać. Na bokach obrony oczywiście Robertson, a także Mendy. Środek pomocy to Aouar. Lewa pomoc niewymienny Sterling, którego właśnie trafiłam w paczce podczas właśnie headlinerów, więc po prostu go sobie zostawiłam. Chciałabym tu mieć bardzo Neymara, ale powiem Wam szczerze, że ten Sterling jest naprawdę dobry, więc chyba raczej go nie będę wymieniała. Poza tym z Neymarem ciężko by trochę było ze zgraniem, więc na razie po prostu to tak zostawię. Dodatkowo mamy tutaj również Sissoko, Ben Yeddera, tutaj właśnie wersję Ones to Watch. Dodatkowo mamy tutaj Mbappé, a także Messiego. Kupiłam sobie ikony, którym będę grała właśnie w tej lidze weekendowej zamiast Ben Yeddera i będzie to wyglądało właśnie w ten sposób, a dodatkowo jeszcze tutaj za Alissona wyrzucę sobie Van der Sara, ponieważ właśnie zrobiłam go z Icon Swapy, więc naprawdę fajnie, mam nadzieję, że będzie zdecydowanie lepszy od Alissona. No i już Wam pokazuję, jak to się w ogóle prezentowało ostatnio właśnie w tym FUT Champions, a propos taktyki. Także już Wam pokazuję, własna taktyka. Będzie to na defensywnym. I tak, taktyka zrównoważony, szerokość na połowie, głębokość jedna kreska więcej niż połowa. I powiem Wam szczerze, że po prostu podczas meczu, gdy już była powiedzmy, nie wiem, 75. minuta i wygrywałam spotkanie, no to wtedy tutaj w obronie tą głębokość jakby wiecie, zmniejszałam, żeby jednak bardziej się cofali, żeby nie było jakiejś tam kontry i tak dalej.
Styl gry w ataku zrównoważony, szerokość na połowie, zagęszczenie szesnastki mniej niż połowa, ponieważ mimo wszystko nie chcę, żeby tak wiecie, wszyscy ci zawodnicy wbiegali, bo i tak zazwyczaj mało z tego jest, jak są dośrodkowania i tak dalej, no a potem ich jednak brakuje w obronie. Rzuty rożne na 2 i rzuty wolne również na 2. Jeśli chodzi o formację, z powrotem wróciłam do 4-2-3-1, bo zdecydowanie lepiej mi się gra tą formacją niż jednak tym 4-4-2, bo tam zdecydowanie robiły mi się dziury w obronie, bo nie miałam tych SPD, dlatego jednak wróciłam do tej formacji i tak jak mówię, tutaj właśnie na prawej pomocy był Ben Yedder podczas meczu, no i tego tempa ewidentnie brakowało, ale wolałam mieć Mbappé na napastniku, bo naprawdę zdecydowanie lepiej mi się gra nim na napastniku. Więc właśnie tak to wyglądało. Leo Messi na SPO, ponieważ myślę, że to jest najlepsza pozycja dla niego. Jeśli chodzi o moje wytyczne, to Mbappé miał, żeby zostało z przodu, reszta na domyślnych, oczywiście dwóch bocznych obrońców, żeby zostawali z tyłu. SPD 1 i drugi, żeby zostawał z tyłu i krył środek, zarówno Aouar, jak i Sissoko. No i jeszcze na Messi nic nie zmieniałam, tylko na Ben Yedderze oraz na Sterlingu, właśnie żeby wbiegali w pole karne przy centrach, bo zawsze to się tam przydaje, wiecie, żeby było komu podać. Taktyka, wytyczne i tak dalej, wszystko już omówione, więc jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, bo czegoś nie powiedziałam, to koniecznie pytajcie właśnie w komentarzach. No a teraz już przejdźmy do tych ostatnich spotkań FUT Champions, no i sami zobaczcie, jak mi poszło. A więc FUT Champions rozpoczęłam od bilansu 7-0, potem były porażki, wygrane i tak dalej. Jak widzicie, tutaj jesteśmy na etapie 19 zwycięstw oraz 3 meczów do końca, także 3 mecze o Golda 1. Jak zapewne wiecie, ci, którzy mnie dłużej oglądają, w tej FIFA jeszcze nie wbijam Golda 1, więc miałam na to 3 szanse, żeby właśnie mi się udało. Dlatego właśnie teraz dopiero zaczęłam nagrywać, bo doszłam do wniosku, że w sumie fajnie Wam pokazać mecz o Golda 1, jeśli mi się udało właśnie go wbić. A czy mi się udało? Za chwilę zobaczycie. W poprzednim tygodniu w ogóle totalnie nie wytrzymałam z presją, ponieważ miałam bilans 16-4, z którego ostatecznie zrobiłam 19-11, bo tak mi bardzo zależało właśnie na tym, żeby wbić tego Golda 1, a tutaj macie skład mojego przeciwnika, o właśnie tego Golda 1. Jak widzicie, nie był jakiś wybitny, w ogóle tutaj bardzo się zdziwiłam i tutaj poczułam, że naprawdę być może to jest właśnie ten weekend, w którym wbiję Golda 1. Taki skład hiszpański, ale jakiś tam bez szału. No i tutaj 21 minuta, akcja mojego przeciwnika, zupełnie tutaj się pogubiłam na Van Dijk'a, zupełnie za późno się przełączyłam. No i przez to mój przeciwnik właśnie strzelił bramkę 1-0, Griezmannem, już ta cieszynka, no tutaj już się zdenerwowałam. Ale mamy 23 minutę, Sissoko przy piłce, podanie do Aouara. Powiem Wam, że zupełnie tutaj w tym tygodniu zdecydowanie dłużej zaczęłam rozgrywać piłkę, a nie na sprincie biegać. No i Mbappe, jak widzicie, na 1 do 1 pominęłam cieszynkę, ja nie jestem jak mój przeciwnik, także tutaj pełna kulturka. Kolejna moja akcja już w 35 minucie i tutaj też, jak widzicie, jakieś tam właśnie różne bieganie bez sprintu i tak dalej, tylko po prostu sztuczki zatrzymania z wody i tak dalej. Myślę, że jestem na dobrej drodze, że mi szło teraz coraz lepiej, bo właśnie tą grę zdecydowanie uspokoiłem, bo wcześniej, wiecie, tylko na sprincie biegałam i do przodu, a teraz jednak właśnie staram się to bardziej rozgrywać. Aouar się zastawił, podał do Messiego, Messi tutaj się pokręcił, podanie do Mbappe, Mbappe również się pokręcił, także jak widzicie sporo tego kręcenia. Mbappe podanie piętką Właśnie do Aouara, teraz tutaj Sissoko przy piłce do Ben Yeddera, no ale niestety bramkarz obronił, a już naprawdę widziałam tą piłkę w siatce, także nadal 1-1 po pierwszej połowie, jak widzicie, tyle samo strzałów celnych, większe posiadanie oczywiście z mojej strony, bo tak jak mówię, zdecydowanie dłużej rozgrywam tą piłkę, no ale nic z tego nie wynikało. Na drugą połowę wpuściłam Gelsona Martinsa, bo zazwyczaj właśnie tak robiłam, bo jednak trochę za wolny był ten mój Ben Yedder, dlatego na drugą połowę po prostu zazwyczaj właśnie na samym początku już wpuszczałam Gelsona Martinsa. Tutaj jak widzicie teraz Sterling przy piłce, podanie do Messiego. Messi tutaj bez problemu wbiegł sobie w pole karne, zatrzymanie, podanie do Mbappe, Mbappe w takiej sytuacji się nie myli. No i strzeliliśmy bramkę, wyszliśmy na prowadzenie 2-1 i naprawdę już tutaj miałam nadzieję, że uda się wbić tego Golda 1 właśnie za tym pierwszym podejściem. Ale tutaj kompletnie znowu się pogubiłam obroną, Van Dijk zrobił właśnie ogromną lukę, no i mój przeciwnik praktycznie bez obrońców tutaj, nikt nie stał na jego drodze, więc bez problemu sobie poradził. I tutaj kolejna akcja, przełączyłam się tutaj obrońcami, ale niestety tutaj za daleko pobiegłam właśnie Varanem. No Van Dijk prawie, prawie tam nogą wybronił, niestety się nie udało. No i w 63 minucie już przegrywaliśmy 3-2, no i było ciężko. Ale tutaj jak widzicie, Gelson Martins podanie do Sterlinga, Sterling z powrotem do Martinsa, Martins za pierwszym razem nie strzelił, ale za drugim już się udało. No i jednak to była dobra zmiana, właśnie, że wpuszczałam tego Gelsona Martinsa na początku drugiej połowy, teraz również Martins na skrzydle, tutaj zatrzymanie, podanie do środka, Mendy w ogóle w akcji ofensywnej się tutaj znalazł, podanie do Sissoko. Sissoko się pokręcił, pokręcił, podanie do Sterlinga, Sterling jest mega zwinny, naprawdę super mi się nim gra. Tutaj Mbappe właśnie porobił mojego przeciwnika, no i wyszli na prowadzenie 4-3 już w 87 minucie, więc raczej tutaj nic złego już się tam stać nie mogło, jeszcze trochę przytrzymam piłkę, oczywiście też nie grałam nie wiadomo jak na czas. No i już w 93 minucie sędzia zakończył spotkanie i tak udało się wbić tego Golda 1, jak widzicie. Za chwilę zobaczycie bilans właśnie 20-8, także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Byłam już z siebie zadowolona i w sumie doszłam do wniosku, w ogóle tutaj Mbappe 3 bramki, także naprawdę super, super mecz w jego wykonaniu. Wygrana 4-3. I jeszcze za chwilę zobaczycie, jak właśnie prezentowały się statystyki. Tutaj to zdecydowanie, zdecydowanie lepiej od mojego przeciwnika zagrałam. No i powiem Wam szczerze, że tutaj już miałam totalnie zakończyć moje zmagania, bo była już, nie wiem, po czwartej, zdecydowanie chyba było po czwartej nad ranem, więc doszłam do wniosku, że raczej już po prostu sobie odpuszczę, no mam tego Golda 1 i tak nie mam szansy na elitę, więc po co grać? Ale jak doszłam do wniosku, że zagram sobie jeszcze po prostu się sprawdzić, jak mi idzie, jaki najlepszy bilans po prostu właśnie mogę wbić w FUT Champions, no i sobie zagram już na totalnym spokoju, tutaj skład mojego kolejnego przeciwnika, jak wy wiecie, już świętowanie, otworzyłam żelki, zaczęłam jeść, także po prostu na totalnym właśnie spokoju, już ten mecz bez jakiejkolwiek presji. Tutaj Ben Yedder na skrzydle, podanie do Aouara, Aouar mógł podać do środka, jednak się zdecydował dopiero teraz do Messiego. Messi tutaj podanie z powrotem do Aouara, Aouar, ale niestety bramkarz obronił, a naprawdę, gdybym strzeliła trochę mocniej, żeby ta piłka wyżej poleciała, no to wtedy mogłoby to się skończyć zupełnie inaczej. Tutaj Mbappe przy piłce, po raz kolejny mój przeciwnik wyblokował ten strzał.
Kolejna akcja, właśnie Ben Yedder tutaj przy piłce pokręcił się na tym skrzydle. Naprawdę Ben Yedderem super mi się grało, no ale doszłam do wniosku, że jednak za dużo mam tych zawodników, wiecie, SPO, napastników i tak dalej, a na skrzydło Ben Yedder, no nie do końca, bo troszeczkę za wolny. Jesteśmy w 31 minucie, Mbappe teraz przy piłce podaje do Messiego. Messi naprawdę jest niesamowity, Messi to jest jeden z najlepszych zawodników w tej Fifie, podaje do Sterlinga i Sterling, mimo że tych strzałów nie ma najlepszych, w sensie nie ma jakichś tam, wiecie, 90 i tak dalej, to super wykończył tę akcję i wyszliśmy na prowadzenie w 32 minucie. Jakby co, zawsze pomijam cieszynki i powtórki, ale tutaj, tak jak mówię, jadłam sobie żelki, jest po prostu była przerwa na żelkę, dlatego nie pominałam tej powtórki. 52 minuta, także już druga połowa spotkania, podanie do Messiego, Messi strzał i po raz kolejny bramka właśnie Leo Messiego. Mój przeciwnik wziął pauzę i to oznaczało tylko jedno. Rage quit. Także mieliśmy już bilans 21-8, więc naprawdę, naprawdę super. No i skład mojego ostatniego przeciwnika właśnie w tym FUT Champions. Jak widzicie, naprawdę dosyć fajny skład. Przede wszystkim Alisson to ty na bramce, którego się mega wystraszyłam. Roberto Carlos na obronie, Van Dijk, dodatkowo David Luiz, także naprawdę super, super składzik. Trochę tam w przodzie nie było najlepiej, bo Aubameyang, ale mimo wszystko było fajnie. Tymczasem w czwartej minucie już Leo Messi w takiej właśnie sytuacji, w której nie każdy by strzelił sobie, powiedzmy szczerze, udało się wpakować tę piłkę do bramki, dlatego właśnie ostatnio zaczęłam więcej strzelać Messim, ponieważ wiem, że nawet jak jest jakaś nieprawdopodobna sytuacja i niemożliwa i tak dalej, to on i tak zmieści tę piłkę w bramce, no i właśnie będzie gol. Także wyszliśmy już w czwartej minucie prowadzenie właśnie 1-0. No i mamy już szóstą minutę, Ben Yedder przy piłce tutaj znowu, oczywiście na tym skrzydle. Tutaj zrobił fake shot, podał do środka, oczywiście do Messiego. Messi się pokręcił, czyli jak wiecie, zwinność ma naprawdę wysoką, więc jak najbardziej trzeba to wykorzystywać. Już tutaj się wydawało, że stracimy tę piłkę, ale jednak Sterling właśnie ją odzyskał. No i cały czas byliśmy przy piłce. Tutaj podanie do Messiego, Messi i praktycznie strzelił w okienko w 8 minucie tego meczu. I tak, wyszliśmy na prowadzenie 2-0 już właśnie w 8 minucie. Mój przeciwnik wziął pauzę. Czy to oznaczało rage quit? Tak, to był rage quit. Także ostatecznie skończyliśmy FUT Champions z bilansem 22-8. Te wszystkie ostatnie trzy mecze, które praktycznie nie no, ten pierwszy z tych trzech grałam jeszcze, wiecie, tak jakby pod presją troszeczkę, bo bardzo mi zależało na tym Goldzie 1, ale te kolejne dwa już na totalnej w ogóle chillerce i utopii, jak to mówią, także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie mi się tutaj grało. Czy wmierzę w elitę w kolejny weekend? Myślę, że raczej nie, bo to jeszcze nie jest mój poziom, ale mimo wszystko po raz kolejny powtórzyć Gold 1, myślę, że to będzie fajnie. Część osób na Facebooku pytała mnie, czy nie żałuję, że nie udało się wbić elity. I powiem Wam szczerze, że nie, totalnie nie żałuję, ponieważ bilans 22-8, tak jak mówiłam, jest moim najlepszym, jaki kiedykolwiek miałam. Patrzę na to zupełnie inaczej, przegrałam 3 spotkania w rzutach karnych, więc to jest coś zdecydowanie, co powinnam poprawić. No i oczywiście takie spotkanie również przegrałam w rzutach karnych, jak widzicie, 12 strzałów celnych moich, 2 mojego przeciwnika, ale totalnie, totalnie nic nie chciało wpaść, więc może po prostu tak musiało być. I właśnie taki bilans był mi pisany.
Czy teraz myślę o elicie? Póki co będę sobie grała na spokojnie. To było moje drugie FUT Champions, które w ogóle zagrałam całe. Właśnie poprzednie FUT Champions, które rozegrałam wszystkie spotkania, zakończyłam z bilansem 19-11, teraz 22-8. Czy będę w kolejnym weekend grała wszystkie mecze? Nie wiem, powiem szczerze, zobaczymy jak z czasem, ale no zobaczymy, chyba się postaram. Postaram się właśnie zagrać, no ale teraz już na totalnym spokoju, bo wbiłam tego Golda 1, czyli to, co chciałam wbić. No i raczej bez żadnej presji będę sobie teraz grała, no i zobaczymy, jak mi będzie szło. Także to było na tyle, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i jeśli w ogóle dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać mi w komentarzach, jaką najlepszą rangę wbiliście w ogóle w FIFA, nie tylko w tej, ale też i w poprzednich właśnie FUT Champions. Tymczasem życzę Wam powodzenia w aktualnej lidze weekendowej, mam nadzieję, że super Wam pójdzie i że nie będziecie za bardzo denerwować. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!